Dzień dobry.
Oj, rozumiem.
Jan Gaffke to kolega.
A to ten też Jan.
Ja też jestem Jan, tylko Dylewski i zapraszam do Wolborza w dniach czternastego siedemnastego sierpnia na finałowy trzeci akt Rekonkwisty, czyli fabularnej serii larpów razem z, z larpami Granica.
No, no to dużo było picia.
Będzie to już w sumie, licząc też Granicę, piąta część tej samej fabularnej kampanii.
W końcu. Ja czekam na niego karnyxa. Zamówiłem butelkę.
Yy, no i idźmy dalej po prostu, no. Tu jest tutaj, no to, to my jesteśmy organizacja.
Może, może chcę niespodziankę wam zrobić, to sorry. Ale wkurwiłem się, że nie być karnyxa i powiedziałem, że zamawiam.
Yy, no, widać? Tak. Yy,
Będzie nagrać.
to, to my robimy.
Zawsze chciałem mieć karnyxa na stole.
Dobra, założenia są takie.
A znalazłem mu nawet jakąś szpulę w Ameryce sensowną rurę, zamówiony.
Wierne odwzorowanie kli- klimatu Wiedźmina, czyli żeby tak wyglądało mniej więcej jak w grach yy, i w serialu Netflix, tak?
Cały poradnik na zrobić. Podobno dobrze brzmi. Ten celtycki taki, taka trąbka, ta duża.
Yy, yy, a teraz na poważnie. Mamy trzy stronnictwa w tym roku. Dziękuję, tak. Yy, yy, może, może Janie, ty opowiedz, bo to był twój pomysł.
Aha. Więc generalnie na koniec drugiej edycji doszło do kłótni w stronnictwie edirskim.
To będzie duża przesada, jak podniosę rękę i zapytam się, dlaczego jednym kurwą jest. Dobra.
Mieliśmy też dwa pucze na larpie, więc po prostu poszliśmy siłą rozpędu. Tak jest. No kto, kto żyje, ten nie żyje, więc wiadomo. Eee, kto musiał zginąć, ten, ten, ten nie żyje, ale jeżeli chodzi o główny konflikt, no to teraz będzie, że tak powiem, trochę bardziej rozbity, bo są trzy główne stronnictwa. Eee, jeżeli chodzi o Nilfgaard z Kaedwen, no to wylądowali oni w forcie, więc będą w takim centralnym punktu tego, punkcie tego konfliktu, ale za to będą dosyć mocno opancerzeni właśnie w swoim forcie.
Wątpię. Do wioski fantasy mogę pojechać, jak będzie oblężenie.
Niemniej jednak skupiamy się głównie na tej zażyłości Saski i Stennisa, że to będzie już typowo w zasadzie żyj albo nie żyj, jeżeli chodzi o
Jak tam nic nie chcę robić.
Taka wroga, za, wroga zażyłość raczej teraz.
samą... Dokładnie. No, nie będą się miziać. Dobra.
Yy, przejdziemy dalej, to już powiedziałem, że będziemy kontynuowali wątki i fabułę Rekonkwisty jeden i dwa oraz Granicy jeden i dwa. Yy, będzie też miało wpływ to, co się stanie na Granicy dwa, czyli LARP, który będzie za chwilę omawiany po nas, yy, będzie miało jakieś bezpośrednie przełożenie na Rekonkwistę trzy, yy, które jednakowoż nie będzie decydujące, ale miłe dla tych, którzy pojadą na obydwa LARPy. Zakładamy w tym roku nowość w postaci premii rasowych i premii frakcyjnych, ponieważ wyróżniamy te trzy główne rasy: elf, krasnolud, człowiek i trzy główne frakcje, które były tutaj wymienione. To każda z nich będzie miała jakieś tam swoje mniej lub bardziej sensowne premie. Będą też zwiększone wymogi i premie za pancerz. Nasza mechanika pancerza spotkała się z wielkim uznaniem.
Eee, o, tak.
W ankietach ewaluacyjnych.
Nie no, tam jakiś LARP tam y, chyba y, chyba Ordo Teutonicum tam korzysta z tej samej mechaniki, więc, więc zajebiście generalnie to wyszło. Yy, będzie waluta fabularna, to jest to, co obiecywaliśmy od, od trzech lat i, i już w końcu będzie. Yy, no i będzie gra wywiadów i generalnie Wolbusz będzie się rozwijał, ale to zaraz będzie dalej. No to pokażemy, jak się rozwija. Yy, no nie, to weź od razu dalej, bo to tam nudne. No generalnie, no to weź cofnij jeszcze na chwilę, no tylko tak szybko przelecimy. Ile tam było? No, co, nie, cofnij, nie do przodu. Yy, no to tak było tyle ludzi. Musicie mi wierzyć, że to jest dwieście sześćdziesiąt. Yy, no i...
Nie, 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 liczymy.
Ale to nie da się tak szybko. Da się na, maksymalnie do dziewięciu policzyć tak na pierwszy rzut oka.
Jeszcze fotograf i błędo.
Dobra, dobra, no tak było kiedyś. Yy, tak będzie, znaczy tak było kiedyś. Yy, tak był Fort kiedyś, weź cofnij, bo trzeba pokazać. To tak naprawdę kiedyś Fort wyglądał. Ale już tak nie wygląda. Jedźmy dalej, tak, tak wygląda. Jest brama, druga brama i takie do siedzenia i do stania. Yy, aktualnie jest dużo zgłoszeń. Yy, to jest, to jest fajnie już, bo to jest więcej niż w ogóle było na pierwszej części. No i ogólnie tak fajnie, no znaczy mi się podoba to. A wam też się powinno podobać i powinno was zachęcić, bo to jest tak jak wiecie, jak dużo ludzi już jedzie, to tak każdy każdego tam zachęci po drodze, więc, więc warto. Zwłasz, zwłaszcza do tego trzeciego od góry, bo powinno być ich tak też więcej, ze dwieście, no.
No i myślę, że warto z dwieście.
Yy, no dobra, dalej.
Jeszcze można powiedzieć o tych wpłatach.
W wpłatach, no to są, to są policzone jakby wpłaty, nie? Że tam się zgłosili i zapomnieli wypełnić, więc... Yy, czyli już tak, tak.
Czyli już w pełni gracze zgłoszeni, opłaceni i tak dalej.
Yy, I teraz skąd cena? Bo cena teraz wynosi, to jest dlatego, że planujemy ogólnie, tutaj yy, obecny prelegent przed chwilą tutaj, prawda, współpracujemy razem w ramach yy, Wolbooks, tak? Yy, planujemy rozbudowę tutaj, prawda, terenu, tak kiedyś wyglądało. To jest wejście do obozu yy, secesjonistów, na przykład jak byliście na secesji. Yy, kiedyś, znaczy kiedyś tego wejścia po prostu nie było, niedawno jeszcze. No to tak na to idą pieniądze generalnie, tak? Czyli teraz aktualnie próg y, jest czterysta złotych, yy, więc, więc na to idą pieniądze. Lećmy dalej. Pieniądze też idą na, na budowę różnych rzeczy. No na przykład na fortu, dalej. Na jeżdżenie samochodem po, po terenie. Na przejścia po, po tych rowach, co tam wszystkich denerwują i robienie wieżyczek, to też idą. Na ławki, stoły, na wozy.
I na takie różne dziwne, świecące rzeczy w tle i pochodnia, no to na to idą pieniądze na efekty specjalne, a teraz także, yy, no sorry za te zdjęcia, bo wiecie, jak stara Nokia robi zdjęcia, yy, to, to, to jest to, co tam, to jest rzeka i tam wszystkich denerwuje, że tam widać, nie? Te chałupki i chcemy, żeby ich nie było widać i dlatego posadziliśmy yy, jedno drzewo, tak. Ale, co? Ale to nie koniec, bo co? To jest brzoza, ona rośnie nawet na wiecznej zmarzlinie. E, ale potem po posadzeniu jednego drzewa nam się to spodobało i posadziliśmy ich jeszcze sto sześćdziesiąt. Więc to nie koniec. E, no teraz to, no nie wiem, bo tak już nie wiedziałem o, co, o czym mówić, no to tutaj dowódcy. Tu jest Antek Czerwiński, będzie dowodził rebeliantami Saski. Yy, to jest morderca, nie, nie, nieciekawy człowiek.
Nie ma dowodów.
Yy, on...
Świadków nie ma, bo nie żyje.
Rzadko się zdarza, żeby urzędujący dowódca ginął w trakcie larpa, on skazał na śmierć tego drugiego z tej drugiej strony. Mimo tego larp się nie skończył. Znaczy nie wiem w sumie dlaczego. To, to, to wiecie, no, no takie zawirowania, no nie, potem mogę wytłumaczyć już na ten. Dobra, dalej. To drugi. Patrzcie. Wcale nie stracił oka. Nadal ma oko, obydwa oka. To jest ten, co dostał kiedyś, wiecie, strzał. Eee, no, on dowodzi tą drugą armią yy, Edirn. Yy. Yy, tak, następny plus będzie na następnym slajdzie. Nie, no, to miała być niespodzianka. No dobra, dalej. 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 Y, a tutaj dowódcy, prawda? Obecni tutaj, no nie, nie muszę przedstawiać, prawda? Sorry, no bo was zachęcałem, a trochę teraz zniechęciłem tym poprzednim, nie? Znaczy chyba, że ktoś lubi gołe klaty, to, to taki jest klimat, no, męski, no męsko jest. O kryzę. Właśnie, bo czyli ubrany był, no ale nie, nie będziemy pokazywać już. Zapraszam na stronę. Szybko, czekaj, cofnij, zróbcie zdjęcia, bo już... E, dobra, już robiliście, dobra, dobra. E, no i koniec. E, pyta pytania, bo, bo to piętnaście minut byliśmy już z tyłu, to pytania. Proszę. A.
Ale dobra, krzyknę se.
Słychać.
Jak planujecie rozwiązać ten cały taki tygiel? Bo tak jeszcze w sumie nie było, żeby dwie wielkie strony były, a pośrodku nie neutralna, tylko taka też mała strona. Jak to, jak to chcecie rozwiązać?
Normalnie jest zakaz atakowania tej słabszej.
A.
Jest, dobra.
Dobra, nie, dobra. Yy, zrobiliśmy te premie frakcyjne. Yy, premią frakcyjną obozu Kaedwen jest między innymi to, że dopóki przebywają na terenie bronionego przez nich fortu, mają premię do posiadanych punktów trafień. Oprócz tego będzie jeszcze jeden dosyć ważny czynnik, ale nie chcę go teraz zdradzać, bo byłby to spoiler pewny. Zarówno do LARPa Rekonkwista, jak i do LARPa Granica. Natomiast będzie coś, co nie będzie jakąś magiczną barierą nie do przejścia, tylko dosyć sensownym powodem, dla którego atakowanie, nie wiem, zraszowanie tej środkowego stronnictwa będzie po prostu nieopłacalne, no nie? Poza tym wszystkie te trzy strony konfliktu są w stanie wojny między sobą, each other, no nie? Czyli, że nie ma tak łatwo. Więc o to chodzi, że no tygiel. Trochę jest to ryzyko, przyznaję. Trochę się tego boimy, dlatego wymyśliliśmy te premie, żeby temu jakoś zapobiec.
No i przypominamy też, że jeżeli chodzi o taką polityczną zagrywkę, no to teraz obie strony edirskie walczą o to w zasadzie przetrwanie swojej strony, gdzie ten kedweńsko-nilfgaardzki już nie jest aż takim politycznym zagrożeniem, więc będziemy bardziej kierować uwagę graczy na to, żeby się Edirczycy ze sobą bili, niźli ta strona kedweńska, nie?
Tak.
Kaedwen ma po prostu przetrwać możliwie jak najdłużej.
Kaedwen będzie sobie zdychać w rowie grzecznie po prostu.
O, pytanie, proszę.
Tutaj pytanie mamy tylko.
Tego, tego chcemy.
Powiedzcie, jak dużym czynnikiem będą...
Kto ma pytanie? Ręce do góry.
Tutaj jest pytanie, z przodu.
Jak dużym czynnikiem będą rzeczy magiczne, stwory i tego typu zdarzenia?
Ja tu nie biegnę z tym mikrofonem dla to na Twitcha, musi być słychać.
Dobra, czyli powtarzając, jak dużym czynnikiem tym razem będą potwory i siły nadprzyrodzone? Ostatnio były zjawy, tym razem coś się będzie działo takiego?
Tak, będzie się działo. Yy, to już nie będzie, yy, nie będzie to samo, wiadomo, no bo wątek zjaw został zakończony. Yy, mogą się pojawić jakieś yy, epizodycznie yy, te upiory, natomiast yy, skupimy się...
To nie będą główne skrzypce, ale to też nie będzie wątek, który będzie pominięty. Potwory też będą.
Chcemy kontynuować wątek potwora znanego jako Leszy, który się pojawił już podczas Granicy, potem na Rekonkwiście dwa, bo to fabularnie, fabularnie i technicznie to jest to samo miejsce. W sensie gra rozgrywa się w Wolborzu, ale fabularnie to też jest cały czas ten sam fort, te same miejsce, te same potwory, czyli ten Leszy, który cały czas chodzi po lesie, on jest nierozwiązany i on będzie, no, ponieważ to jest finał, no to chcemy zrobić już z nim takiego finalnego questa, yy, zakładającego Leszego w roli głównej właśnie.
No i Rekonkwista dwa zakończyła się wielką bitwą, więc możemy się spodziewać, że co, co może powstać w wyniku tego, nie?
Mogą być różne, tak. To...
Z U S na przykład.
No potwory, no. Yy, tak. Yy, no.
Tyle chyba pytania dalej, tak?
Pytania?
Pytanie ze strony organizacji w takim razie. Jak się nazywa jeszcze fabularnie e, miejsce gry?
Fabularnie miejsce gry to nadal jest y, wieś Świątniki, y, okolice ujścia rzeki Alby.
To mi starczy. To mi starczy. E, więc wiele wskazuje na to, że właśnie te świątniki zamienią się na czas gry trochę w taki odpowiednik naszego małego Wiednia i będzie tam bardzo agresywna gra wywiadów, e, szpiegów, grup rozpoznawczych i tak dalej. Czy chcecie coś o tym powiedzieć, bo będzie to miało, zdaje się, dosyć istotny wpływ na LARP.
Y, tak, to oddaję głos, bo tutaj jest mistrz szpiegów.
Tak. Mistrz. Nie no, będzie trzech mistrzów szpiegów po jednym w każdym stronnictwie. No stronisko, stronnictwo kaedweńsko-nilfgaardzkie będzie tym wyjątkiem, że będzie miało ich dwoje. No myślę, że mogę powiedzieć tyle, że gra wywiadów będzie miała niebagatelny wpływ na to, jakie będzie finalne, finalne rozstrzygnięcie całej tej naszej kampanii w właśnie wsi Świątniki Smacznego. Jeżeli chodzi o zadania, które będą, to będzie po kilka zadań, one będą unikalne dla każdego stronnictwa, czasem po prostu na zasadzie zrobienia czegoś, czasem będą się wykluczać nawzajem. No i będą też etapowo rozwiązywane zadania, co oznacza, że jeżeli ktoś nie rozwiąże jakiegoś etapu, to będzie miał problem dojść dalej z tym zadaniem, a co za tym idzie, nie będzie miał jakiejś premii późniejszej, też nie chcę zdradzać jeszcze konkretnie, o co chodzi. Niemniej jednak przez to, że mamy zadania etapowe, to będzie możliwość pójścia na skróty, żeby rozwiązać po prostu zaraz, zamiast, zamiast drugiego to trzeci od razu, nie? Więc będzie to trochę bardziej złożony system, ale nie chcę mówić za dużo, żeby po prostu już na samej grze nie było zbyt łatwo, nie?
Tutaj jeszcze dodam taką y, ważną rzecz, że gra wywiadów już była, znaczy była, y, była wpisana do D D na jedynce, nie za bardzo się udała, na dwójce już troszeczkę bardziej, ale teraz y, skomunikowaliśmy wszystkich mistrzów ze sobą, także y, na pewno będzie stało na dużo wyższym poziomie niż... Y, no to jest czynnik, który nam się stosunkowo z ankiet ewaluacyjnych wynikało, że najmniej udał, jeśli chodzi o grę wywiadów. Także na to będziemy kładli duży nacisk, żeby to poprawić. To jest tak ode mnie.
No i na pewno będzie zdecydowanie większy balans niż na dwójce, nie? W sensie to już nie będzie tak, że będzie dwadzieścia jeden osób, czy tam ileś szpiegów po jednej stronie, a po drugiej trzy, no bo to też nie o to chodzi, nie?
Tak, to,
Pytania jeszcze?
to jest pytanie.
O, jest pytanie. A chcesz mi...
Zobaczymy, jakie pytanie będzie.
Czekaj, nie słyszę.
Jeszcze raz.
Czy spodziewać się magii na larpie?
Tak!
Tak, będzie magia, będą też czarodzieje w stronnictwach, także no jak najbardziej wątki magiczne będą.
Przy czym jest ograniczenie. Jeden mag taki główny na każde stronnictwo. A na, tak jak było na, tam, w tamtym roku, ewentualnie mogą być dopuszczeni jacyś adepci, którzy się uczą, ale generalnie bardzo ograniczamy ilość czarodziejów. Ale natomiast nie będą. To tak.
No będą też wątki magiczne, będą zadania związane z nimi, także nie, nie rezygnujemy z tego. To jest świat Wiedźmina, chcemy go odwzorować, magia jest tam wszechobecna, więc no jak najbardziej to eksplorujemy, nie?
A jaka frakcja zgłosiła się najliczniej na ten moment na tego LARPa?
Jeśli chodzi o oddziały, tak? Bo chyba o to, Wilku, pytasz, to on Nilfgaard się naj, najczęściej zgłasza. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale się domyślam. Tak. Natomiast y, frakcyjnie, no to stronnictwa mają porówno, tam po sześćdziesiąt chyba siedem. Nie, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i sześćdziesiąt siedem, tak to wygląda. No.
Przy czym no to jest liczba już graczy, którzy opłacili bilety i, i mają zgłoszenia. Jest jeszcze spora część osób, które są po prostu zgłoszone, ale no nie mają...
Tak, no nie liczyliśmy tych, co są tak zgłoszeni na pusto, że tak powiem.
Jeszcze jakieś pytania?
Tak, weź trzymaj, bo ja muszę to ciastko dokończyć.
A Skellige gdzie będzie obozować?
No tu jeszcze jest trochę furtka otwarta, bo myśleliśmy, że trochę więcej graczy nam się zgłosi na ten etap. Ale no spora jest szansa, że będzie obozować tam, gdzie uprzednio, czyli tuż przy rzeczce, a na południe, e, że tak powiem, to jest północ w sumie na Wolborzu, nie? Czy na południe?
Nie, pół, południe.
Południe, dobra. Na południe od fortu.
Dobra, czas na ostatnie pytanie, jeśli ktoś jeszcze coś.
W którą stronę to działa? <laughs> Okej. E, Czy jest przestrzeń dla postaci niewalczących, które by chciały poodgrywać rzemieślników, y, posprzedawać swoje
O,
Dobre pytanie.
rzeczy?
o do, dobre pytanie, bo o tym zapomnieliśmy na prezentacji.
Tak.
Mam mówić, czy ty chcesz?
Mów.
No generalnie za jakiś czas mieliśmy wrzucać post, że właśnie będziemy szukać rzemieślników na grę. Chodzi o to, że skoro wprowadzamy walutę fabularną, to chcielibyśmy, żeby gracze mogli ją autentycznie na coś wydać, co będzie przydatne w grze, nie żeby kupić sobie jakieś jabłko, tylko żeby to było coś, co będzie dla gracza w jakiś sposób atrakcyjne. Więc będziemy szukać rzemieślników, kilku już mamy, ale oczywiście chcemy poszerzyć to portfolio, nie?
Co? No to będzie bardzo szybkie.
Kur...
Kurde, no.
Yy, ultra, ultra szybkie pytanie.
Tłumacz się.
Sorry.
Bo są nieatrakcyjne.
O, jeszcze jest jedno pytanie tam było, tak?
Tak, tak, tak. Ultra szybkie pytanie. Po co Skellige?
O!
Po co czy dlaczego?
Yy, case Skellige yy, jest następujący. Yy, była taka gra, nieznana szerszej, szerszej publiczności, jak yy, Wojna Krwi. Ona została trochę pominięta przez marketing yy, C D Projektu, przez co właśnie mało ludzi o niej słyszało. Tam była taka mm, scena, w której w górze rzeki Jarugi Napadli w środku wojny Skelligijczycy po prostu na tyły wojujących między sobą Nilfgaardczyków i Liryjczyków. Generalnie, yy, skoro w górnym biegu Jarugi było to możliwe, to w górnym biegu Pontaru również. Po prostu wyprawa łupiewcza, która się tam wyprawiła. Yy, aktualnie no to ona tam już musi zostać, yy, ponieważ to cały czas jesteśmy w tym samym miejscu, więc oni jakby nie mają jak wrócić aktualnie przez to, że stracili Drakkar. Czyli po to jest Skellige, no.
Ale oni nie będą formą najemniczą.
Nie. Yy, te, teraz chcemy...
No i kurwa bardzo dobrze.
Yy, znaczy miejsce ich obozowania to jest jedno, natomiast yy, chcielibyśmy już, żeby było jasne, do którego stronnictwa będą przynależeć już wcześniej. Yy, przy tym, yy, że są trzy stronnictwa, no to yy, i tak, prawda, nie da się zachować takiego pełnego balansu, nawet nie jest on w planach, żeby był zachowany. Także tutaj Skellige yy, będzie przy, przy, do jednej z frakcji już na stałe. Natomiast jeszcze nie wiadomo do której, bo tutaj bardziej kwestie fabularne niż y, balansowe decydują.
No generalnie Skellige politycznie teraz ma bardzo nieciekawą sytuację, no bo e, uczestniczyli w puczu po, przeciwko jednej stronie, przeciwko jednej stronie, e, przy, walczyli też w, w bitwach po różnych stronach, więc będzie im problem politycznie się do kogoś dopasować.
Tak. I bardzo dziękujemy, bo tutaj już y, czas nagli, także dzięki i zapraszamy!